W dzisiejszym odcinku zmierzymy się z widzami z Discorda na ciekawym trybie, w którym jesteśmy niewidzialni wtedy, kiedy nie wydajemy żadnych dźwięków. A wy widzowie, cześć wam!
Witam.
Jak widzicie, jest ich tutaj całkiem sporo, ale gdy tylko ten pasek zejdzie do zera, po chwili stania i możemy chodzić na shifcie i jesteśmy niewidzialni, dopóki nie wydamy pierwszego dźwięku. Także widzowie, zostawcie łapkę w górę, a my zaczynamy. Jeszcze tylko na szybko przedstawię wam SkinsKantor, gdzie możecie szybko sprzedać swoje skiny. Po wejściu na stronę ważne, żebyście mieli ustalone tutaj PL, no i obok PLN, ponieważ dzięki temu będziecie mieć dostępne no więcej opcji niż na przykład w dolarach czy w euro. No i teraz tak, zmień trade URL. Jeżeli nie wiecie, gdzie jest wasz trade link, klikacie tutaj i od razu SkinsKantor was przenosi do miejsca, gdzie możecie swój trade link skopiować. No i teraz macie już wszystkie swoje skiny i teraz możecie sobie po lewej stronie tutaj przeklikiwać różne strony i wybrać te skiny, które no sprzedacie, żeby zjeść sobie na przykład, nie wiem, kebaba. No i jak widzicie, mam już wybrane wszystkie skiny. Teraz po prawej stronie tutaj wybieramy metodę płatności. Jest PaySafeCard, to może niektórych ucieszyć. Nawet do Netflixa możecie sobie doładować, więc to jest mega fajne. No i jest też PayPal. PayPal co prawda pobiera dość dużą prowizję, ale na potrzeby filmu ja wam to pokażę. Chociaż pamiętajcie, że wszystkie skiny na SkinsKantorze sprzedajecie natychmiastowo, tak? Nie musicie czekać, aż ktoś wam je kupi. Jako że wybrałem PayPal, to muszę wpisać e-mail i imię i nazwisko. I następnie wy wpisujecie tutaj KAJFIE. Tak, dokładnie tak jak napisałem, KAJFIE. No i teraz klikacie tylko odbierz pieniądze, no i tworzy się oferta wymiany, którą będzie trzeba potwierdzić na telefonie, pamiętajcie o tym. I tutaj jak widzicie, wymiana jest zaakceptowana i tak samo na SkinsKantor, więc pieniądze dostaniemy naprawdę szybko. Zaraz pokażę wam screena, czy dostałem te pieniądze faktycznie. No i jak widzicie, pieniądze już otrzymałem na konto. Pamiętajcie, żeby wbijać z mojego linku, żeby dostać bonus, a teraz przechodzimy do reszty odcinka. Ja niestety nie mam skinów, bo nie mogę się połączyć z siecią CSGO, jak widzicie.
Ej, jeszcze raz reset, jeszcze raz reset.
Także tutaj
Okradnij go.
Jeszcze raz.
Gaben mi zabrał skiny. Gaben, proszę oddaj skiny.
Jeszcze jeden reset.
To już się zaczęło.
Czemu jeszcze jeden reset?
Jeszcze jeden reset.
Mercy.
Bo ja dziabnąłem swojego z drużyny, weź, o, no dzięki.
A, no to widzisz, to <laughs> trzeba uważać na takie rzeczy. No ale dobra, zaczynamy.
Mercy, co mnie prawie zabił.
Mamy równe składy, równe pod względem ilości osób, bo niekoniecznie pod względem umiejętności, bo to może być różnie.
Skillowym.
To oni muszą wbić, pamiętajcie, moja drużyna.
Ta. Pamiętajcie, patrzy na radar.
Ej, jak na shifcie chodzimy, no to ten, no to nie widać nas, co nie?
Tak, jak na shifcie chodzicie, to was nie widać.
Ta, nie widać. Gdzieś tam jest, gdzieś tam jest.
Oj.
Skeletowy widzisz.
Na dole.
O, jeden za jeden poszło tam.
No.
Heaven!
No
Kurde.
Dobra.
Czemu go nie zabijesz, jak on widzialny? Bo ja wiedziałem, że ty tam jesteś i myślałem, że ty go zabijesz. On mnie zdąży zabić. Mordo.
Ale Kifi to pewnie cały czas trenuje aima.
Tak, całymi dniami po prostu siedzę i <laughs> trenuję aima.
Możliwe.
Zdecydowanie. I dlatego mam silvera ciągle.
Teraz oni mają przewagę.
To prawda.
<laughs>
Ja jestem 60, od razu zgłaszam, że... Znaczy nie, dobra.
Góra Kifi.
Zamknij się.
Ojej.
Ciemnia.
Ej.
Nie, no, Nie, no dwóch kifich tutaj jest.
Dobrze! Kurde, nie mam defa.
Nie macie psychy poczekać 30 sekund, Jesteście...
Ale zdążę, zdążę bez defa.
Zdążę na luzie, na luzie.
No proszę, Mercy tutaj opening robi. Jakieś fioletowe rzeczy lecą.
Ale fioletowe nie zwracają, więc to sadkę trochę.
Ale może kiedyś zwrócą. Dobrze, gracie w osłabieniu, brakuje wam jednego zawodnika.
Nice.
Zgadnijcie co, koledzy?
Nie wiem.
Wywaliło ci CS-a.
Skąd wiedziałeś?
Spoko, też mam pogryzione kable od internetu.
Nie wiem, domyśliłem się.
Ale nie, dosłownie mi tu dwa koty chodzą. Nie wiem, czy mi kable przegryziono, czy co.
<laughs>
Ty wenta sprawdzasz.
Co to było?
Siedzi w więzieniu za samobójstwo.
No bo się spodziewałem, bo słyszałem, jak skoczyłeś.
A, nienawidzę
Tylko nie wiedziałem, że kifi jest.
Cel jest prosty, paka host.
Dobra.
Dobrze. Nie, nie dobrze w sumie, <laughs> co ja mówię.
Tak, bardzo dobrze.
Pomyliło mi się coś.
Kifi, komu ty kibicujesz?
Moim widzom oczywiście.
Kifi sabotażysta?
Cała mapa na shifcie.
A, to mi widać tak było? Ej, widać mnie, bo ej, Kifi, na sajdzie.
Został tylko Kifi.
Masz smoka na bombę, masz smoka na bombę, masz fake.
Dobra.
No i nie no.
Dobra, ale czy Franciszek już wraca? Już ci się ładuje?
Tak, dołączam do mapy.
Super.
Chyba za słabe te cheaty dzisiaj.
No i dzięki, kurde.
Oj, oj, oj.
Zraszało drzwi.
O, dobra, trzeba pilnować paki teraz.
Ja mam laga.
Dobra, nie trafiłem, ale się udało, więc git.
Nie zabiłem, spokojnie.
Dobrze, tam jest.
Jeszcze jeden tu jest, jeszcze jeden tu jest, tylko nie wiem gdzie.
No.
Co jest?
Dobrze, Kifi.
O kurde.
Halo.
O, 8 HP.
Cheater. Kifi cheatuje.
Co ty gadasz? Jaki cheater?
Gadasz?
Lepszy po prostu.
To było, Wszystko było legit.
Widzisz pakę ocen.
Lama mi fraga! Lama mi fraga.
Dobra, mam pakę na outside.
Lama mi fraga zabrała.
Naprawdę?
Dobrze!
Lama mi fraga zabrała.
Króciutko.
Ja się przestraszyłem.
Który to lama?
Nie zrobię
Mercy, udostępnij ekran ładnie. Jakim cudem?
A, widzisz.
Nie no.
Czy ja o czymś nie wiem?
Nie wiem, czy o czymś nie wiesz?
Zapytaj listonosza.
<laughs> O kurde. To nieźle. Mam pakę outside.
Znowu to Kifi ma pakę.
Znaczy, jak jesteś...
Ale mam...
Zostałeś zdradzony.
Cały czas was widzę na radarze.
Słuchajcie, jak...
O, dobra, to było sprytne, że jeden został.
Ustawka.
Aha.
Może to jest A. Zaznaczyłem wam, ej, wszyscy, zaznaczyłem wam, że to jest A.
Ale tego?
Po co ty tą rampę przechodzisz? No, a ty prześladujesz mnie.
Ja cię prześladuję.
Normalnie.
Znów lag.
Jak zaczniesz, ja strzelać do moich
No nie!
No i...
Ajajaj. Brakło ammo.
Przynajmniej dzisiaj będzie
Ogólnie jak dotykacie paki i plantujecie, to też was widać.
O, ale mi bana
Dziękuję.
O, tak szybko Gracol już tutaj.
A jak?
On raszuje.
Ja myślałem, że ty będziesz szedł na shifcie przez całą mapę, a tu...
Nie, tam panie, zdezorientowany jest.
O nie!
Minus 60.
Dobra, no i terroryści wychodzą na prowadzenie po tej rundzie. Niedobrze, niedobrze.
Dobrze.
Skoczyłem przez to, że...
Różowa jakaś.
O, gratulacje.
O, jakaś różowa, proszę, hologram.
O, hologram!
Ale tania, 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 bo to jest autograf.
Ej, Kifi, mam pytanie, z czego
To jest Dexter.
4 złote chyba.
O nie, one kosztuje z 2 złote, tak, 2,50.
Aj!
Dobrze!
Ajajaj, nie tym razem.
Ej, bo mnie zalagowało. O dobra.
A tu... A nie wiem. No ja już wiedziałem.
Nie wierzę w to! Nie wierzę!
Dobra, dajmy sobie spokój, co?
Dawaj, robisz go. No.
<laughs> Tu jeszcze był!
Dobra, dostał za 12 jeszcze.
Dobrze, z kosy!
Co ty robisz?
Króciutko, podoba mi się to.
Mam nadzieję, że to...
Na rampie.
Komputer się pali!
Na rampie, idzie na rampę.
<laughs> Znajdziecie gra.
Weź tam, ugaś go! Gaśnicę! Musisz mieć chyba przy komputerze, jak masz taki komputer. Dobrze!
A na dole, na dole, na dole. Zeskoczył.
No i widzę.
Jezu.
Aha, Gracol nagle się wychyla.
Nie ma Kifi.
<laughs>
Przepraszam, nie skamowałem.
Heaven.
Dobrze! Dobra, ktoś tu widzę zna moją taktykę chyba.
Ale nie było mnie.
<laughs>
Side już. A nie, na B.
Ja już się nauczyłem grać na wysokim pingu.
No nie, co za Gracol!
Aj.
<laughs> O kurde.
Zgłaszam, że jest 3v4.
Zgłoszenie przyjęte.
<laughs>
<laughs>
Zgłaszam, że Kifi oszukuje, bo jest niewidzialny.
Dobrze, osłonicie mnie? Będę plantował na A, na silosie.
Kifi, tu ktoś jest.
Nie słychać plan. B to jest raczej.
Kifi, tu ktoś jest.
No wiem, że ktoś jest. O, widzę nawet.
Tylko na górze czy na dole?
Na górze czy na dole?
Na górze.
Jak zwykle.
Jak ktoś mi fraga zabrał.
Dobra.
A weźcie jest, na A jest Negev.
Na B, no.
Nie ruszajcie się, ja będę biegał na baita.
Dobra, mam Gracola.
Było.
<laughs>
Można cheatować?
Tak.
To jest zasada odgórna, tak?
SV cisny?
Nie kombinuj tam, nie kombinuj.
To jest zasada PSG.
No i tak się widzisz kończy kombinowanie. SV cheatsy.
Przekombinował.
Ej, ścięło mnie. Ja nie żyję? Czemu ja nie żyję?
Dobra, co tam będziemy się...
Rączka mu się wyjebało.
A ktoś mnie zabił, dobra.
A chodź, biegniemy.
Bo mnie zlagowało. O kur... Nie będzie?
Nie no.
A, dobra.
Def, w smoku masz pakę.
Fajna za dwie dychy.
Oj.
No widzisz, widzisz!
No co? No co jak?
Impostor.
Niemożliwe.
O.
Było blisko.
Impostor w naszym
A no co mnie uderzasz, no
Ktoś mnie
teamie.
fajnie.
dziabnął. Ma.
Dobrze, Mercy.
A.
A gdzie oni są, to ja nie wiem.
Nie wiem, jak mnie nie zobaczyłeś, bo ja się pojawiłem na chwilę.
Pewnie są tu gdzieś rozstawieni.
Na pewno nie w wentach.
Bo wiesz, nie widzę cię.
<laughs> Nie, jasne, jasne, rozumiem. Właśnie się miałem troszkę schizę, myślałem, że to przeciwnik.
Gdzie? Co? Jak? No, patrzcie, to czarna magia.
Górnodolnym.
Dobrze.
No i to jest najprostsze tego.
Splantowane na B, więc mamy.
I zaraz będzie dobra naklejka. No. Dobra.
Kurde, wiedziałem, że gdzieś tu jesteś. Gdzieś tu się kampiłeś.
Aha. Ej no.
Dobrze.
Chłopie.
Defusuj.
Ej, co to? Mordo.
Nie no, nie.
Dobra, jest!
Dwie kosy.
Wow, dwie kosy, pięknie.
Tak blisko.
O.
Kto wyrzucił bombę? Kto jest A?
No właśnie.
Nice.
Ej, otworzy ktoś ze mną to 5.
Pierwsze to jest ciężkie właśnie strzelić.
Ktoś chciał ze mną 5 otwierać. A już otworzyłem 50.
<laughs> No nie! <laughs> Kurde.
A WP ciężko.
Niepotrzebnie.
Miss, miss, no.
Że do kosza, wiem. Geniusz. Każdy to wie.
Dobra, Kifi, masz broń.
O,
Nie
Ja zagram z
dziękuję.
no, z kosy chciałem go.
Glocka.
A chcesz ten?
Nie umie się bawić.
Nie ma tak łatwo.
Nie, ja zagram Glocka.
Nie umie się bawić.
Okej.
Brokat. Brokat i
Ja plantuję.
Nine.
No i to mi się podoba.
Gratulacje.
Gratulacje, użytkowniku.
Gratulacje użytkowniku.
Stać mnie na...
Dostałeś darmowego iPhone'a 14 Pro.
Ja mam jeszcze jeden plan. A nie, to ten plan nie wypali.
Oj.
<laughs> Dawajcie, on będzie stoi tego, dobra.
Kurwa, mój zabił!
Co się wydarzyło?
Impostor!
<laughs> Koniec!
Dobra, wygrałeś, wygrałeś, to się liczy.
Taki... O nie, jeszcze punkt meczowy, dobra, myślałem, że to już jest koniec.
Co mi na głowie stoisz?
No.
Ej, to jest... My jesteśmy na A czy na B, panowie?
No na B oczywiście.
Nie no, prawdę powiedzmy na AS.
Nie, bo jestem z wami w drużynie, mordo.
Nie, no dobra, jesteśmy na A, Gracol, jak coś.
Nie dało się, bo ci zdechli.
Jest! Dobra.
Ja 4 kosy zrobiłem w tym meczu.